Hejka, tu Dżejdżejka i witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Jest dzisiaj ze mną Farell.
Też witam wszystkich, cześć!
I witamy w kolejnym odcinku z serii Win równa się Skin.
Dzisiaj, moi drodzy, zawalczymy o trenera Mike'a. Coach Mike jest dzisiaj do zgarnięcia o wartości 150 gemów.
Tak jest, moi drodzy, i uwaga!
Ale tu jest niespodzianka w tym momencie.
Tak, nie tylko my będziemy walczyć o tego skina, wy również możecie wziąć udział w konkursie i wygrać 150 gemów, żeby sobie takiego trenera Dynamike'a kupić.
Wystarczy, że napiszecie w komentarzu swój nick z gry Brawl Stars albo biorę udział w konkursie. Dowolny komentarz, bo spośród komentarzy losujemy szczęśliwego zwycięzcę. Łapeczka w górę, subik na kanale. No i to wszystko.
To wszystko.
W następnym odcinku ogłaszamy wyniki.
Tak jest, tak jak robimy to co odcinek, także mam nadzieję, że teraz wszyscy wzięli udział w konkursie, a my oczywiście zabieramy się za rywalizację. Zasady są takie jak zawsze, gramy pierwszy mecz solo, oczywiście Dynamike'iem, i drugi mecz z randomową osobą, jakieś duo.
Tak jest.
No i kto zdobędzie więcej punktów, ten wygrywa skina.
Tak jest.
Trzymajcie za nas kciuki, oczywiście napiszcie w komentarzu, czy jesteście Team Farell, czy Team JJK.
No oczywiście, że Team Farell, nie?
A teraz lecimy.
Let's go!
Okej, moi drodzy, tak wygląda skin, o którego właśnie za chwilkę będziemy walczyć. Jest to Trener Mike. No, moim zdaniem bardzo pomysłowy skin jak na Dynamike'a. Bardzo chciałabym go mieć, także trzymajcie za mnie kciuki. Ja idę na pierwszy ogień i lecimy z pierwszą gierką solo. Chyba akurat trafiliśmy tak, że Dynamike akurat nada się na tą mapę i aż bardzo rzadko się to zdarza, szczerze mówiąc. Więc mam nadzieję, że jakoś sobie fajnie teraz tutaj poradzimy. Założyłam świątecznego skina do Dynamike'a, ponieważ idą święta, więc wiecie. <laughs> To nieważne, że nie te święta. Wow, udało nam się zabić Nitę, fantastycznie. Mamy już pierwszego cuba i tutaj 3 skrzyneczki wolne, więc szybciutko sobie otwieramy, nie przedłużamy. 6 już zadymiarzy w grze. Fajnie, fajnie, fajnie. Podoba mi się taka kolej rzeczy. 3 cuby, idziemy po czwartego jeszcze na dół. Tutaj na tej mapie jest też dużo krzaczków, więc tu też trzeba sprawdzać krzaczki. Nie wiem, czy ja zdążę tego cuba wziąć, ale się postaram. Pyk, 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 omijamy, omijamy. Ledwo co wyszłam z tego żywo, ale opłacało się. Opłacało się, zawsze to jeden cube więcej. Mamy już 4 zadymiarzy, moi drodzy, także nie jest tak źle, nawet jakbyśmy teraz przegrali. To mamy już i tak dużo punktów. Czy na środku ktoś jest? Zabijam te cuby ze środka, zabijam kolejnego i mamy 7. Dobra, i ja na razie sobie zostaję na środku i będę sobie ich tak obijała, jak będę chciała. Gdzie jest ten... Wielkie starcie, moi drodzy, wielkie starcie. Został nam Bo. Został nam Bo. My sobie posiedźmy tutaj na środku. Nie wychylajmy się. On będzie sobie siedział w krzaku, niech on sobie siedzi. Okej. Przenosi się do innego? Nie, jednak wrócił. Jakiś dziwny, niezdecydowany. Co on robi? Co jest? No zaraz będzie musiał wyjść, bo burza idzie.
Dobra. Dostał. Dostał. Ale my też dostaliśmy raz. I uwaga. Ajdź, ale bombę, bombę, bombę. Tak jest, dostał bombą. I jeszcze jeden. Yeah, udało nam się wygrać. Ej, bardzo łatwa giereczka, bardzo fajnie i przyjemnie mi się grało, powiem wam szczerze mówiąc. Więc jak najbardziej Dynamike na tą mapę się nadaje. No to co, teraz pora na Farella. Oby poszło mu gorzej.
Okej, moi drodzy, lecimy z gierką. Ja sobie ubrałem pikantnego Majka. Justyna grała Mikołajem i powiedziała, że idą święta. Więc dlatego zagram Mikołajem, mimo że idą święta wielkanocne. Powiem wam, że fajnie by było, gdyby na Wielkanoc ten Dynamike dostał jakąś edycję skinu nową, na przykład zająca rzucającego jajkami albo marchewkami. To było spoko. Czy Tanita przypadkiem nie chce mi tych cubów ukraść? Tak, chce mi te cuby ukraść i chyba to zrobiła. Ma 4 cuby i cały czas mnie obija. Franca, ale ten Brock ją zabije. Dobra, rzucam dynamit, leży. Nie, nie leży jeszcze? Okej, ale to są, Broczku, moje cuby. Tutaj mijam cię ładnie. O nie, Max. Max, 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 Max. Dobra, dostała, leży. Dynamike, ulcik, bomba, padł. Okej, póki co wam powiem, idzie spoko. Oj, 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 był jakiś nadpobudliwy bu. Jaki ja mam star power, dzięki któremu podskakuję? Poczekajcie. Hop. Boom. Tak jest. Ten star power, no dobra, dobrze wiedzieć. Ha! Jak zmarnował tego ulta ten Brock. Najgorzej. Ja tutaj się z nim troszeczkę podroczę, ponieważ właśnie ten bu może mnie też tutaj zamknąć. No jestem w kanapce, jestem w sandwichu i to mocnym. I ja muszę tutaj zacząć reagować na to. Nie mogę dostawać tych rakietek od tego Brocka, ani od tego bu. Dobra, raz. Dwa. No co za chamy! Zostawcie tego biednego Dynamike'a. No i niestety leżę. Trzecie miejsce, moi drodzy. Czwarte.
Tak jest, moi drodzy, prowadzę. Farell ma teraz 7 punktów, ja mam 10. Dobrało mi 8-bitowca. Dynamike z 8-bitowcem. To będzie bardzo dziwne duo. Ale postaramy się oczywiście wygrać i zdobyć jak naj... Wow. Albo zdobyć jak najwyższe miejsce. Tutaj, dobra, załatwiliśmy Bibi. Jeszcze dostaliśmy od niej gumą balonową, więc troszeczkę niedobrze, ale zabijemy tego Daryla. Jakbyśmy zabili tego Daryla, to już byśmy całą jedną drużynę zdyskwalifikowali. Ale kurczę. Dobra, tutaj drugi ośmiobitowiec. O cholercia. I tu ta Bibi. To jednak ta Bibi nie była z Darylem, tylko ona była z ośmiobitowcem, moi drodzy. Nie chcę tracić ulta, bo myślę, że sobie i tak poradzę z tym ośmiobitowcem. Dobra, poradziłam sobie, nice. Tylko gdzie jest mój kumpel? Halo, mordo! Dobrze, że on jeszcze żyje, ale pewnie za chwilę nie będzie żył. Dobra, żyje. Wita 3604.
Czekamy, czekamy na rozwój sytuacji. Tutaj mamy Jackie. Tutaj mamy Kruka. O! Już nie ma Kruka, elegancko! Ja nie wiedziałam, że ja tak dobrze potrafię grać Dynamike'iem. To dziwne rzeczy się tutaj dzieją na tym odcinku. Dobra, tutaj Spike spalił sobie ulta w sumie. Bo naszemu ośmiobitowcowi nic to nie zrobiło. Czy w tych krzakach ktoś jest? Nie, nie ma tutaj już nikogo. Trzy drużyny, moi drodzy. Uhuhu, Mortisi, gdzie wiejesz? Gdzie wiejesz, wariacie? Nie ma ucieczki. Ból. Bombę na tego bóle trzeba. Kurczę, nie dosięgnęła go akurat moja bomba. Najgorzej, najgorzej wykorzystany ult na świecie. Dobra, pokonany. Tego bóla jeszcze. Nice, pokonany ból. Tego jeszcze dryla. On teraz będzie unikał naszych strzałów, chociaż w sumie nie ma szans. I ostateczna bomba. Moi drodzy, dawno nie było takiego odcinka, żeby JJ zdobyła dwa winy pod rząd. To jest jakieś szaleństwo. Musicie zostawić łapeczkę w górę. No i co? Ja już się mogę cieszyć zwycięstwem, ale Krystian i tak musi zagrać swoją gierkę.
Nic tylko, moi drodzy, Justynie pogratulować. No, 2 winy, kurczę, 20 punktów. Ja niestety tylko 7. I jeszcze dobrało mi moją ulubioną postać, której nienawidzę, czyli Colta. No, miejmy nadzieję, że ten gościu lubi grać Coltem i potrafi nim grać. Dobra, od razu lecimy na środek, twardo. Nie zmieniałem Star Powera, bo i tak tu już nic by mi nie dało. Mimo że podejrzewam ten Star Power, gdzie mój Ultimate atak jest silniejszy, byłby lepszy. Zobaczmy, czy wyskoczę. Tak, przeskakuję i patrzcie, tego Broka nokautuję. Bomba, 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 nie trafiłem. Fajnie, że mogę przeskoczyć przez tą rzekę, to jest super. Dobra, dostał, leży. Tutaj ładny shot z mojej strony i czy ten Frin, on się nazywa Frin, zginie? Nie zginie. Dobra, ale ja tu robię teraz dobrą akcję. Frin, uwaga, lecę po cuby. No co jest? Halo, lecę. Woohoo! Tak jest! Wysoki skok po cuby. Wracamy teraz. Ej! Jeszcze nie potrafię używać dokładnie tego skakania. Dobra, pięknie. No i sobie z Frinem staniemy teraz tutaj w krzakach. Czy on kogoś sfokusował? Tak, ma tutaj Crowa i Bula. Wow! Ult! Bomba! Przeżył. Nie wiem jakim cudem, ale przeżył. O nie, Pamka. Pamka, wredna Pamka, ale mnie dojechała! Ajajajajaj, ona ma już 8 Power Cubesów. To będzie mega problematyczne, bo ona z pewnością już ma nabitego ulta. Ten Frin jeszcze nie wiem, co robi. Dobra, na szczęście jakoś ją zultował. Dawaj go! Patrz, pięknie, tylko poczekaj, poczekaj, aż cuby wezmę. A czyli się zrespię. Dobra, podnoś cuby. Frin, ładnie, ładnie tu żeś ugrał. To ci przyznać trzeba. Dobra, my przejmujemy środek. Przejmujemy środek, lecimy. Przeskoczyłem teraz tego kruka.
Uciekam! No i niestety drugie. No, moi drodzy, gierki dzisiaj mi niestety nie idą. Zdobyłem łącznie 9 plus 7, 16 punktów. Także 4 punktami przegrałem. Gratulacje dla JJ-ki i lecimy odebrać nagrodę. Znaczy Dżejdżejka leci.
Okej, no i jesteśmy już w moim sklepie. No i mamy naszego Dynamike'a za 150 gemów. To jest majątek.
Teraz będziesz mogła wszystkich trenować, grając Dynamike'iem.
Tak jest, to będzie mój już trzeci skin do Dynamike'a, ale to za chwilę pokażemy. Na razie kupmy sobie.
Specjalny model zadymiarza, specjalne efekty.
Juhu! Uwielbiam ten efekt, jak to się odblokowuje. Albo skin, albo postać.
Tak.
To jest przekozackie.
Zobacz, jakie kapki robi chłopak.
No, żongluję. W ogóle to te piłki mają w sobie dynamit, tak?
Żongluje kapki, no. Tak, bo to są takie...
Ja myślałam, że to są takie zwykłe piłki.
No ja też w sumie nie zwróciłem na to uwagi, tak, ale mają lont i to są bomby takie, wiecie, kreskówkowe.
Teraz widać, nie?
Czarna bomba z lądem tutaj akurat ma wygląd piłki.
Tak, tak.
Dobra, bierz go.
Sztosik.
Trener Mike, pokaż, jak one wyglądają te skiny wszystkie teraz.
Okej, mam tak, świętego Mikołaja oczywiście, <laughs> którym przed chwilą grałam.
Mikołaj, tak jest.
Też cudowny skin. Z Rico w torbie na prezenty.
Tak. Let's go dalej.
Z Rico i miśkiem do Nity chyba, o ile dobrze widzę.
Mhm.
Kolejny skin to oczywiście pikantny Mike z zupą na plecach, <laughs> sporą, tak, poplamionym fartuchem i papryczkami chili.
Spicy, tak, spicy. I pormu wystaje, tak?
No i teraz mamy trenera Majka, który żongluje sobie piłeczkami.
Dokładnie, bardzo fajny. Gwizdek na szyi, kosz na piłki do plecach.
Kosz na piłki, dokładnie.
Bardzo fajny skin.
Czerwony dresior, chociaż w sumie nie wiem, czy to nie jest czasem sweter, no ale dobra. <laughs>
No, wygląda jak swetr.
Okej, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Team Dżejdżejka wygrany w końcu.
Górą, tak jest. Dzisiaj ładnie pokazała skilla grając z throwerem. No, nie spodziewałem się, nie spodziewałem.
Chociaż ja w ogóle, no ja bardzo rzadko gram Dynamike'iem, też się tego nie spodziewałam, ale się udało, na szczęście.
Teraz będzie się lansować na live'ie <laughs> nowym trenerem Mike'iem.
No to jak? Pamiętajcie, tak jest, dzisiaj będzie live'ik, także koniecznie wpadajcie, będziemy grali trenerem Mike'iem.
Godzina 19 bądź 20. Te widełki takie. Plus minus.
Tak jest, no i oczywiście nie zapomnijcie wziąć udziału w konkursie, bo do wygrania jest aż 150 gemów, a to jest majątek.
170 gemów, tak?
150 gemów.
Aha. A to nie ma w tym pakiecie 170?
A, no to 170, to jeszcze więcej, no to jeszcze lepiej, okej.
No właśnie. Jeszcze więcej. Za 50 zł 170 gemów.
Czyli tak jest, 170 gemów, także naprawdę jest o co walczyć.
Okej.
Nic Was to nie kosztuje.
Tak jest. Łapka, subik i komentarz.
Zawsze warto wziąć udział w konkursie. No a co, dzisiaj się już z Wami żegnamy. Oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku.
Tak. GG.
Trzymajcie się.
Hej.
Cześć!